To są wybory dotyczące wartości. To są wybory o tym, czy prawda w życiu ludzi ma znaczenie, czy szacunek, wolności nasze mają znaczenie, czy praworządność ma znaczenie i czy Polska jest krajem demokratycznym, krajem, w którym nie ma cenzury, krajem, w którym każdy z nas może się realizować i nie ma podziału na lepszych i gorszych. To są wybory o to, czy będziemy w Unii Europejskiej. I ja tu nie chcę straszyć, ale nie wiem, czy Państwo wiecie, że z Unii można nas wyprowadzić, bo to już niepotrzebne będzie referendum. To wystarczy jedno głosowanie w Sejmie. Jedno głosowanie w Sejmie i nagle możemy się dowiedzieć po bardzo szybkiej wrzutce, że już jesteśmy z tej Unii wyprowadzeni. Nikomu, kiedy tworzyliśmy, wstępowaliśmy do Unii, nie przyszło do głowy, żeby stworzyć mechanizmy zabezpieczające. Nikomu do głowy nie przyszło, że ktoś będzie miał takie pomysły. Teraz to jest tak naprawdę realne. Dlatego to są wybory o wszystko. Więc jeżeli nie będziemy tutaj sami w naszym kraju czuli się bezpiecznie, nie będziemy mogli tego bezpieczeństwa także zewnętrznego sobie zapewnić. Ale jakby jeszcze na tym finiszu po jednej osobie przekonać, żeby poszła na wybory, to moglibyśmy powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko jako obywatele, żeby te wybory wygrać.